Cześć, witam Was bardzo gorąco w dzisiejszym materiale. Dzisiaj Giants opublikował post na swojej stronie o tym, że w Farming Simulator 22 pojawi się nowy model kombajnu Claasa, a będzie nim Claas Trion. Przedstawię Wam szczegóły, ale oprócz tego mamy również ciekawostkę, ponieważ został ukazany interfejs sklepu. Za chwilę wszystko omówię, zapraszam do oglądania, subskrybujcie i łapkujcie, jeżeli materiał Wam się spodoba. A więc w Farming Simulator 22 pojawi się nowy kombajn Claasa, a dokładniej Claas Trion 750 Terra Trac. Moim zdaniem maszyna zaprezentuje się znakomicie, a to fajna sprawa dla fanów Claasa. Giants obiecuje, że nowy model Claasa poradzi sobie z każdym zadaniem, nieważne czy pole jest małe, duże, na pagórku, na suchym terenie czy na nadbrzeżu. Jest on po prostu dopasowany do trzech różnych regionów, które spotkamy w Farming Simulator 22. Dostajemy również info, że w grze pola będą znajdowały się nie tylko na prostym terenie, ale także na pagórkach, szczególnie na mapie alpejskiej, pewnie chodzi o Erlengrad, jak i również o mapę, gdzie klimat będzie bardziej śródziemnomorski. Tutaj właśnie w tym miejscu ukazany jest interfejs sklepu. Mi osobiście podoba się on bardziej niż w Farming Simulator 19. Opcje konfiguracji mamy teraz po prawej stronie, dane techniczne po lewej, a cenę również po lewej, tylko że na dole. A Wam jak się to podoba? Mamy podane również, że najwyższy model tego Claasa, czyli Trion 750, będzie oferować 435 koni mechanicznych oraz pojemność zbiornika na ziarna 12 tysięcy litrów. Sporo, prawda? Oczywiście do kombajnu dostajemy header Convio Flex 1080, możemy mieć tutaj opony Continental lub Vredestein oraz napęd gąsienicowy. No i dla bardziej zainteresowanych mamy podaną informację, że na stronie producenta o tym kombajnie możemy dowiedzieć się więcej. To tyle na dzisiaj. Myślę, że materiał Wam się podobał. Mi osobiście mega podoba się ten nowy Claas, ale najważniejsze dzisiaj to to, że został zaprezentowany interfejs sklepu. A Wam, jak to się wszystko widzi? Komentujcie, łapkujcie i oczywiście subskrybujcie. Do następnego, mówił Nocur, cześć, na razie.